Dracula kontra Van Helsing to jest świetna dwuosobowa gra na wieczór z mamą, siostrą, koleżanką, chłopakiem. Jest bardzo dynamiczna, dostarcza wielu emocji, wymaga logicznego myślenia i planowania strategii, ale z drugiej strony jest na tyle nieprzewidywalna, że Twój przeciwnik jednym ruchem jest w stanie zniszczyć całą Twoją misternie zaplanowaną strategię. Serdecznie polecam.
Dracula vs. Van Helsing, czyli dwuosobowa gra o naprawdę prostych zasadach z piękną, klimatyczną grafiką. Mimo naprawdę prostych zasad, przy grze musimy wytężyć nasze szare komórki, aby przechytrzyć naszego przeciwnika i wyjść ze wszystkiego zwycięsko. Naprawdę cieplutko polecam.
Dracula kontra Van Helsing to świetnie wydana, kompaktowa gra typu Area Control, w której bój toczy się między tymi dwoma legendarnymi postaciami.
Jest to gra, w której musicie być skupieni do samego końca i która jednocześnie dostarczy Wam na pewno mnóstwo emocji.
My uwielbiamy nasze pojedynki w Dracula kontra Van Helsing.
Polecamy!
Cześć, z tej strony Andrzej.
A tu Patrycja, cześć.
Dzisiaj Dracula kontra Van Helsing, nasze opinie.
Pojedynkowa gra, którą lubimy za
ilustrację,
fantastyczny klimat
i mechanikę, która dla naszej dwójki działa, sprawdza się idealnie. Kim wolisz być?
Drakulą.
Ja też. <laughs> Więc tu już się spieramy. Ciągniemy los i gramy. Bawcie się.
Grajcie.
Spędzajcie wspólnie czas.
Cześć!
Dracula vs. Van Helsing to gra, przy której będziecie mogli się pośmiać, pozłościć, posprzeczać, a jednocześnie spędzić bardzo fajnie i kreatywnie wieczór, planując strategię, jak przechytrzyć swojego przeciwnika. Nam się bardzo podobała, polecamy ją wszystkim, którzy lubią dwuosobówki karciane w ładnym wydaniu.
Dracula vs. Van Helsing to według mnie najlepsza gra Muduko wydana do tej pory. Mamy tu naprawdę wiele dobrego. Mechanika zagrywania tekturowych kart jest po prostu świetna. Siły kolorów i atuty, coś bez czego trick-taking nie istnieje. I w której grze musi się otworzyć trumnę, żeby dostać się do komponentów? Klimatyczne rozwiązanie.
Hej, Dracula Van Helsing jest to dla mnie bardzo przyjemna dwuosobówka z asymetrycznymi rolami, w którym Dracula będzie próbował zamienić mieszkańców w wampiry, natomiast Van Helsing próbuje go zgładzić. Mamy tu oczywiście mechanikę trick-takingu, ale również mechanikę area control. Dodatkowo gra jest przepięknie i dobrze wykonana, więc bardzo, ale to bardzo polecam.
Cześć, tu Ania i Radar na Radarze. Zagraliśmy ostatnio w Draculę vs. Van Helsing. Grę braliśmy w ciemno ze względu na współautora Theo Riviera, ponieważ mamy w swojej kolekcji kilka jego gier.
I tym razem też się nie zawiedliśmy. Gra ma dużo negatywnej interakcji, tak jak lubimy. Dwie asymetryczne postaci, jest solidnie wykonana. Jeśli nie graliście, musicie spróbować.
Tyle od nas.
Cześć.
Siema, z tej strony Planszowe Bestie, czyli Paulina, Teos i Łuczu. Dzisiaj polecam Wam serdecznie grę Dracula vs. Van Helsing. Dwuosobową grę wypełnioną taktyką z syndromem jeszcze jednej partii, która może stanowić bardzo ciekawy alternatywny prezent z okazji zbliżającego się Dnia Kobiet. Także polecam Wam serdecznie, grajcie, bawcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć, jestem Magda. Poproszono mnie o kilka słów na temat gry Dracula vs. Van Helsing. Co mogę powiedzieć? Jest to bardzo fajna gra. A co więcej, jeżeli lubisz taktyczne pojedynki z elementem blefu, gdzie odrobina strategii i kłamstwa pozwala ci wygrać z drugą osobą, ta gra jest na pewno dla ciebie.
Dracula vs Van Helsing. Gra wydawnictwa Muduko. Gra pojedynkowa, asymetryczna, w której jedna osoba wciela się w księcia ciemności Drakulę, a druga w profesora Van Helsinga. Toczą bój o życie mieszkańców Whitby. Zwycięzca może być tylko jeden.